Witajcie kochani, witajcie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co to jest Elastic Audio w Pro Tools. Zapraszam Was serdecznie na ten film, a dzisiaj przyjrzymy się tym trybom, które mamy w Pro Tools. Daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale Cię nie miną, a ja już Was zapraszam na film. W dzisiejszym filmie Elastic Audio. Elastic Audio to jest coś takiego, co pozwala nam manipulować plikami audio w Pro Tools. Mamy tą funkcję tutaj i ona ma różne tryby. Ma Polyphonic, Rhythmic, Monophonic, Varispeed, X-Form i jeszcze w najnowszej wersji Pro Toolsa będziecie mieli coś takiego jak Melodyne i Elastic Audio Pro. To z którąś aktualizacją po prostu przyszło. Ja mam teraz wersję Pro Toolsa 2020.11, więc tego Wam nie mogę pokazać, ale wiem, że taka opcja jest, dlatego o tym też mówię. I teraz pokrótce te tryby. Polyphonic to jest taki tryb, który pozwala nam jakby pracować na plikach, które mają więcej niż jedną wysokość dźwięku. Czyli na przykład jeśli mamy jakiś fortepian albo klawisz. W tym momencie możemy z tego trybu skorzystać. Tryb Rhythmic, no to możemy się domyśleć, dotyczy to głównie brzmień perkusyjnych, takich, które bazują na transjentach, takich plikach, które bazują na transjentach, głównie są to bębny. Monophonic to jest tryb do wokalu i do takich dźwięków, które mają jeden tylko poziom, tak? Varispeed to jest taki tryb, który działa troszeczkę inaczej niż te tryby Polyphonic i Monophonic, bo przy tych trybach nie zmienia nam się wysokość dźwięku, natomiast w Varispeed ta wysokość dźwięku się zmienia i o tym za chwileczkę będę tutaj mówił. Zapraszam Was serdecznie w takim razie na omówienie każdego z tych trybów. To teraz czas na pierwszy tryb, Polyphonic. Ten tryb jest po to, żeby właśnie manipulować dźwiękami, które mają troszkę więcej niż jedną wysokość dźwięku.
Mamy taki dźwięk i teraz zobaczcie, przechodzimy w tryb Analysis na początek, żeby Pro Tools zanalizował nam plik. I Pro Tools to zrobił. I teraz zobaczcie, tutaj takie znaczniki nam powstawiał. Możemy sobie oczywiście dodawać swoje z Altem i klikając. Natomiast teraz możemy sobie to kwantyzować, moi drodzy, według tych tutaj znaczników. Zobaczcie, lekko się nam przesunął track. Zrobimy to bardziej drastycznie, żebyście zobaczyli. O, no i widzicie, track się poruszył, także to było widać. No i teraz oczywiście, co jest ważne, to to, że jeśli przejdziemy w tryb Warp, to możemy tymi tutaj wszystkimi rzeczami manipulować. Zobaczcie, możemy to sobie dostosowywać do siatki. O. I teraz jest jeszcze bardzo fajna rzecz. Moi drodzy, możemy sobie stawiać tak zwane kotwice. To jest rodzaj kotwicy. Oczywiście możemy ją dodawać z altem. Jeśli dodamy sobie na przykład kotwicę tutaj i dodamy ją sobie tutaj, drugą sobie dodajmy tu, to w momencie, kiedy coś robimy z tym tutaj, z tymi markerami, to zobaczcie teraz. Ja jestem tylko pomiędzy tymi dwoma kotwicami. Ten plik tutaj się nie rusza w ogóle. Czyli pomiędzy tymi. Tak działa tryb Polyphonic. Oczywiście, jeśli będziemy mieli na przykład akordy fortepianowe, też świetnie się tutaj sprawdzi ten tryb. Zobaczmy następny tryb, to będzie Rhythmic. Rhythmic to oczywiście związany jest głównie z transientami, więc mamy tutaj pętlę perkusyjną. Ja tylko sobie tutaj przejdę w waveform na razie i zmienimy tutaj na Rhythmic. I tak samo przechodzimy sobie do Analysis i mamy tutaj, zobaczcie, każde tutaj, każde jedno uderzenie zaznaczone. No i oczywiście jak najbardziej możemy sobie tutaj też to kwantyzować i za chwileczkę zobaczymy, jak to wygląda. Popatrzcie, przechodzimy w tryb Warp i w tym momencie też możemy sobie tutaj właśnie dostosowywać to do siatki. Na przykład ten sobie przeniesiemy tu, o.
Co to nam daje? To nam daje też to, że jeśli taką mamy sytuację, to możemy sobie dostosowywać teraz ten sample. Jeśli zmienimy sobie tempo, to ten sample też się dostosuje do tempa. Więc to też jest bardzo ważne, moi drodzy. Bardzo, bardzo fajna funkcja. Oczywiście tutaj też możemy sobie robić kotwicę i pomiędzy tymi kotwicami się poruszać. Moi drodzy, to nam pozwala właśnie na to, żeby na przykład jak pracujemy nad większym plikiem, żeby na przykład nie ruszać jednej części, a zająć się częścią drugą, moi drodzy. Teraz pokażę Wam tryb monophonic, czyli tak jak mówiłem, odnosi się on do pojedynczego śladu, który ma jedną wysokość dźwięku. Ja mam tu taki fragment.
Zacznij dobrze tydzień od audycji.
I teraz w momencie, kiedy wybierzemy ten tryb monophonic, to oczywiście przechodzimy w Analysis. Mamy również przeanalizowane, przechodzimy w tryb Warp. I w tym momencie, jeśli zaczniemy tutaj poruszać tym, zobaczcie, co się stanie.
Zacznij dobrze tydzień od audycji.
Możemy to rozciągać.
Zacznij dobrze tydzień od audycji.
Zobaczcie, w tych trzech pierwszych trybach nie mamy aż takiej zmiany wysokości dźwięku, tak naprawdę. Natomiast zobaczycie, jak to się ma w tym trybie Vary Speed, który zaraz Wam pokażę. Ja sobie tylko cofnę tutaj to, co zrobiłem.
Zacznij dobrze.
Przejdziemy sobie do Waveform i przechodzimy w tryb Vary Speed. I teraz w momencie, kiedy jestem w tym trybie, jeśli cokolwiek zrobię, to nie tylko zmieni się czas trwania tego pliku, ale też zmieni się jego brzmienie. Zobaczcie.
Zacznij dobrze tydzień od audycji.
I to samo możemy zrobić w drugą stronę.
Dokładnie tak.
Zacznij dobrze tydzień od audycji.
Także tym się te tryby różnią. Jeszcze w nowym Pro Toolsie, w najnowszych aktualizacjach jest tutaj funkcja, w trybach jest również funkcja Melodyne. Jest to związane oczywiście z wtyczką Melodyne, którą mamy w Pro Toolsie, którą dostaliśmy, tak? Mowa tutaj o tej wtyczce, dokładnie o tej.
którą mamy i ta wtyczka też potrafi wiele nam z dźwiękiem zrobić. Oczywiście, jeśli mamy tą funkcję w Elastic Audio, bo tak jak mówię, ona się pojawiła troszeczkę później. Jeszcze jedna rzecz, którą mamy, to możemy sobie korzystać z dwóch trybów. Real Time Processing, czyli w realnym czasie nam procesuje Elastic Audio, ale możemy też zrenderować to i wtedy będziemy mieli zrenderowany plik. Jeśli chcemy nadpisać te zmiany, które nam zrobiło Elastic Audio,
Od audycji.
tu mamy zmieniony plik. Jeśli chcemy to teraz zapisać, no to zobaczcie, wchodzimy sobie tutaj i Pro Tools nas zapyta, co chcemy z tym zrobić. Revert spowoduje powrót do poprzedniego, natomiast commit spowoduje, że nam się to zmieni. Zobaczmy. Chwilę to trwa, ale już mamy nadpisany tutaj plik, ładnie tutaj zmieniony plik.
Dobrze tydzień. Od audycji.
I tak to działa, moi drodzy. Tak działa Elastic Audio. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłem Wam ten Elastic Audio. Bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o manipulowanie rytmem i dostosowywanie w Pro Toolsie właśnie naszych plików dźwiękowych do rytmu, do siatki. Jak mamy jakieś na przykład pianinko, które chcielibyśmy osadzić w bicie, to często właśnie takie fajne, drobne zmiany, dopasowywanie do siatki konkretnych uderzeń, konkretnych tutaj rzeczy może się stać zbawiennym, żeby na przykład beat był bardzo fajny. Także tak chciałem Wam przybliżyć troszeczkę te Elastic Audio Pro Tools. Bardzo fajne narzędzie, jeśli chcemy oczywiście z niego skorzystać. A myślę, że robiąc bity, robiąc muzykę elektroniczną, na pewno z tego skorzystamy. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.